Witam moich widzów kochanych dzisiaj. Dzisiaj będziemy nagrywać o innej tematyce, gdyż to będziemy nagrywać o tematyce mrówek. Tutaj właśnie przebudziłem moje mróweczki. One tutaj wyszły, gdyż to wysypałem im jedzenia, więc jest ich bardzo dużo tutaj, jak można zobaczyć. Tutaj za niedługo damy im też wodę, więc one jeszcze bardziej się rozruszają. I wam pokażę na przykład różne rodzaje. Gdzieś tutaj powinna być królowa. Nigdzie jej nie widzę. Zapewne jest schowana tutaj gdzieś, pomiędzy tymi wszystkimi mróweczkami. Na pewno jest tam gdzieś i siedzi sobie. No ale niestety jej teraz nie zobaczymy. Ale widać, na przykład tam jest też dużo mrówek. Mru- bo co dziwne, mrówki to nie są żywe. Wszystkie tamte mrówki po prostu to są martwe ciała. I dziwne jest to dla mnie, że wszystkie ciała są zebrane w jedno miejsce. Mrówki bardzo dobrze segregują jedzeniami i różnymi rzeczami. Na przykład gdy dawałem im różne jedzenie, na przykład jajka czy jakieś tam, bo mrówki bardzo lubią jajka. To muszę potwierdzić. Co naprawdę się bardzo ruszały i co dziwne, gdy dałem im trochę ryżu, to ten ryż dały do każdego, podzieliły ten ryż do każdego yy, jedzenia swojego. Pewnie po to, żeby wilgoć się nie zbierała. Więc jeśli ktoś by chciał takie mrówki, to trzeba wejść gdzieś na stronę z mrówkami. Ja dla początkujących polecam właśnie takie czarne mrówki. Najlepiej sobie kupić jakieś takie małe formikarium. Trzeba na pewno, to chyba będzie w zestawie, więc tego nie. Najlepiej kupić coś takiego sobie. Tutaj jest. O, to pokazuje temperaturę. Przyda się, gdyż to mrówki potrzebują określoną temperaturę. I jest to chyba właśnie trzy... Jest to chyba gdzieś tam około od dwudziestu do trzydziestu, gdzieś tam pomiędzy tym. Trzeba im regularnie dawać wodę, żeby jej nigdy im nie zabrakło, bo woda jest bardzo potrzebna. No i trzeba też ziarna jej dawać. Jeśli chcecie, to raz na kilka miesięcy możecie wsypać im odrobinę cukru, gdyż to one szaleją za cukrem. Więc różne rzeczy można robić. Gdy królestwo tych mrówek waszych już będzie dość bardzo rozwinięte, że będzie dużo tych mrówek wszędzie, to wtedy najlepiej wkładać im, nie wiem, małe świerszcze, jeśli się ma takie żywe, można kupić. Na przykład pająki też można dawać. Różne rzeczy.
Jeśli ktoś by chciał się po prostu pobawić, to ja raz tak zrobiłem, ale później już tak nie robiłem. Wziąłem po prostu z dworu mrówki kilka i tutaj dałem. No później niestety wiadomo, gdzie się znalazły. Ech, no więc teraz już tak nie robię. Na pewno trzeba mieć właśnie, jak już mówiłem, trzeba mieć formikarium, jeśli chcemy się mieć. Tutaj trzeba pamiętać, żeby tutaj wlewać co jakiś czas też wody. Ale to malutko, kilka kropelek. Bo to stwarza wilgoć dla mrówek. Więc to jest potrzebne. Ja teraz was tutaj zostawiam z moimi mrówkami. I pójdę. I pójdę po cukier, żeby się rozruszały. Wracam już z cukrem. Ech. Wsypiemy im trochę. Dobra. Nie wiem, czy to widać, bo nawet ja tego praktycznie nie widzę, więc pewnie na kamerze nie widać. Ale jakaś mrówka mi uciekła. Przepraszam, mróweczko, ale musiałem cię tak zepchnąć. I właśnie trzeba bardzo uważać. I zawsze, gdy się otwiera tutaj u góry, to najlepiej sobie tak spojrzeć, czy nie biegają. Teraz to ich... Ty, mruwa, co ty tak podeszłaś tutaj? Do kamery, chcę się pokazać. <laughs> Dobra, ten odcinek już będziemy kończyć. Za dwa dni będzie kolejny odcinek z mrówkami. Do widzenia!